Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Nikodem Wojciechowski i razem z moim przyjacielem Alkiem zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Kurczak Alek poznaje utwory Chopina.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzisiaj przedstawimy Wam razem z Alkiem kolejny znany utwór Fryderyka Chopina, a mianowicie Nokturn cis-moll op. dwadzieścia siedem numer jeden. Na początek chciałbym powiedzieć parę słów na temat gatunku muzycznego, jakim jest nokturn. Nokturn jako gatunek pojawił się wraz z nurtem sentymentalnym, poprzedzającym wczesny romantyzm. Gatunek nokturnu fortepianowego stworzył John Field, którego trzy pierwsze nokturny ukazały się w tysiąc osiemset czternastym roku. John Field, irlandzki kompozytor i pianista, wprowadził nazwę nokturn z języka francuskiego nocturne, co znaczy nocny, dla swoich sentymentalnych utworów fortepianowych. Proszę posłuchać fragmentu nokturnu B-dur numer pięć Johna Fielda. Nokturny Chopina bezpośrednio od Fielda przejęły nazwę i formułę tego gatunku muzycznego. Chopin w swych kompozycjach fortepianowych, które nazwał nokturnami, potrafił jednak w sposób przejmujący wyrazić romantyczny nastrój nocy, pełen marzeń, tęsknot i grozy, czyniąc ze swoich utworów prawdziwe poematy. Odnośnie powstania nokturnów Chopina istnieją wśród muzykologów różnice zdań. Fryderyk Chopin komponował swe utwory na przestrzeni wielu lat. Niektórzy muzykolodzy uważają, że pierwsze utwory powstały w latach tysiąc osiemset trzydziestym i tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym, ostatnie natomiast w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. Inni muzykolodzy z kolei twierdzą, że kompozycje te powstały w latach tysiąc osiemset dwadzieścia siedem do tysiąc osiemset czterdzieści osiem. Chopin, jak już wiecie z poprzednich moich prezentacji, napisał dwadzieścia jeden nokturnów. Należą one do liryki nietanecznej.
A jakie są cechy charakterystyczne tego gatunku muzycznego?
Po pierwsze, trzyczęściowa forma A B A. Forma ta wywodzi się z operowej arii da capo. Części skrajne cechuje liryzm i śpiewność. Część środkowa przynosi gwałtowny kontrast dramatyczny i ożywioną akcję. Po drugie, kantylenowa melodia. Śpiewne legato, długie frazy. Po trzecie, struktury tematyczne ulegają licznym transformacjom. Po czwarte, tempo rubato. I po piąte, śpiewność i ornamentacja melodii i oparty na akordach lewej ręki akompaniament. Teraz przejdziemy do prezentacji nokturnu Cis-moll op. dwudziesty siódmy numer jeden. Fryderyk Chopin podczas swego pobytu w Paryżu w połowie lat trzydziestych dziewiętnastego wieku skomponował dwa nokturny z opusu dwudziestego siódmego. Nokturn Cis-moll numer jeden i Nokturn Des-dur numer dwa. Po raz pierwszy ukazały się one w Lipsku w maju w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku.
Proszę, opowiedz nam o nokturnie cis-moll, opus dwudziesty siódmy numer jeden.
Nokturn Cis-moll op. dwudziesty siódmy numer jeden składa się z trzech części A B A i kody. Pierwsza część, tak zwana część A, nokturnu Cis-moll jest oznaczona jako larghetto.
A co to znaczy larghetto?
Larghetto z języka włoskiego znaczy tempo powolne, dość wolno. Nokturn w części pierwszej ma metrum cztery czwarte. Początek utworu nie zdradza nam jeszcze trybu tonacji. W części pierwszej zauważymy rozległy akompaniament i elegijny temat. W przebiegu akompaniamentu słychać nastrój nocy i jakiejś tajemnicy. Proszę posłuchać części pierwszej nokturnu.
Czy dalsza część utworu też jest taka liryczna jak część pierwsza?
W części środkowej, tak zwanej części B, zmienia się charakter utworu. Partia środkowa toczy się kontrastowo do części A, w innym tempie i w innej tonacji. Słychać w niej muzykę gwałtowną, pełną pasji i dramatyzmu. Pojawia się w tej części nawet potrójne forte.
Ojej, aż potrójne forte!
Siła i gęstość brzmienia części środkowej nokturnu może nasuwać nam skojarzenia z partyturą utworów symfonicznych. Proszę posłuchać tej części nokturnu.
Po kulminacji powraca muzyka elegijnego zadumania, czyli część A. Co jest ciekawe w tym utworze, w niektórych częściach nokturnu cis-moll op. dwadzieścia siedem jest słyszalny charakter poloneza. Proszę posłuchać. Ślad nokturnu Chopina odcisnął się na twórczości kompozytorów jego generacji. Idiom nokturnu jest obecny w partii fortepianowej niektórych pieśni Schumanna i w twórczości fortepianowej Liszta. Odnowienia tego gatunku dokonali w czasach późniejszych przede wszystkim Gabriel Fauré i Aleksander Skriabin, który skomponował słynny nokturn na lewą rękę. Nokturny Chopina stały się w całej historii muzyki wzorem niedoścignionym.
Proszę, opowiedz nam teraz jakąś ciekawostkę związaną z życiem Fryderyka Chopina.
Oczywiście, Alku. Chopin przywiązywał zawsze wielką wagę do tego, jak się ubierał. Od dzieciństwa przebywał w znakomitym towarzystwie, na dworach i w pałacach. Wiedział więc, jak należy się ubrać, żeby było to w dobrym tonie. Jednak jak każdy artysta lubił być indywidualistą i się wyróżniać. W związku z tym nosił dobrane do stroju białe rękawiczki jako dodatek świadczący o jego osobliwym stylu. Na koniec, zgodnie z naszym zwyczajem, chciałbym zadać Wam trzy pytania związane z dzisiejszą prezentacją. Alku, przeczytaj proszę te pytania.
Pytanie pierwsze. Jak nazywał się kompozytor, od którego Fryderyk Chopin przejął nazwę i formułę nokturnu? Pytanie drugie. Z jakiego języka pochodzi słowo nokturn? I pytanie trzecie. W której części nokturnu cis-moll op. dwadzieścia siedem numer jeden słychać muzykę gwałtowną, pełną pasji i dramatyzmu?
Proszę wszystkich o udzielanie odpowiedzi w komentarzach pod filmikiem. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie nokturnu cis-moll, również możecie je tam zamieścić, a chętnie na nie odpowiem. Mam jeszcze serdeczną prośbę, gdybyście mogli, to udostępnijcie ten filmik swoim znajomym i osobom, które mogłyby być zainteresowane tym tematem. Zapraszam wszystkich na kolejny, czwarty odcinek z cyklu Kurczak Alek poznaje utwory Chopina, w którym to odcinku zostaną przedstawione kolejne wspaniałe utwory Fryderyka Chopina, a mianowicie mazurki z opusu siedemnastego. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia!